Witam Cię serdecznie, nazywam się Maciej Postępski i już od kilku lat jestem topowym trenerem społeczności P U A, czyli Polskiej Społeczności Uwodzenia Kobiet. Od piętnastu lat już ganiam za kobietami i są one moją pasją. Zawsze były i prawdopodobnie będą do końca życia. Strasznie jestem ciekaw, jak one funkcjonują, dlaczego coś robią, dlaczego czegoś nie robią, jak można z nimi swobodnie rozmawiać, jak je można uwodzić, jak dawać im coś od siebie, co będzie sprawiać, że one będą na ciebie reagowały fantastycznie. W tym kursie będziemy rozmawiać o świecie, w którym może w tej chwili ciebie nie ma. Może w tej chwili jesteś tutaj. Przejdziemy do świata, w którym chcesz być. Przejdziemy do świata, gdzie będziesz poznawał kobiety, gdzie nie będziesz miał z nimi żadnych problemów, gdzie twoja pewność siebie będzie na wysokim poziomie, a randki będą prawdziwą przyjemnością. Zajmiemy się również tym, żeby zbudować w tobie cele, zbudować w tobie potrzeby do tego, abyś związek budował wartościowy, długotrwały, bez najmniejszych problemów, żebyś wiedział, jak obchodzić się z kłótniami, żebyś wiedział, jak uniknąć rozczarowań. Do tego świata właśnie przejdziemy dzięki temu, o czym będziemy rozmawiać przez najbliższe kilka godzin. Dlatego proszę Cię, skup się na tym kursie dokładnie, abyś miał fantastyczne efekty. Skup się na tym, żeby robić notatki, żeby nie olewać ćwiczeń, a je wykonywać.
Stwórz sobie do tego plan, stwórz sobie do tego zeszyt i na początku obejrzyj cały kurs, od pierwszego odcinku do ostatniego. Następnie wróć do niego za kilka dni i wykonuj poszczególne etapy. Będziesz wiedział, jak wygląda całość, natomiast będziesz się też skupiał na kolejnych etapach, tak żeby perfekcyjnie przez nie przebrnąć. Dlatego weź sobie herbatkę, usiądź wygodnie, w fotelu oprzyj się i posłuchaj tych kilku rad, które mam dzisiaj do przekazania.